Ja, Tomasz, biorę Ciebie, Romo, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę.
Kiepski moment na przegrzanie się aparatu, prawda? Jeśli chcesz uniknąć takich sytuacji i nagrywać filmy w cztery K non-stop przez wiele godzin przy użyciu aparatów Sony Alpha, zdradzę Ci sekret, co zrobić, by raz na zawsze rozwiązać problem z przegrzewaniem się aparatu. Aparaty wykorzystywane do filmowania mogą się przegrzewać, ponieważ nie są przystosowane do nagrywania długich, ciągłych klipów w taki sposób jak profesjonalne kamery. W momencie, gdy rejestrujesz materiał filmowy przez długi okres czasu bez przerwy lub wykonujesz serię zdjęć, temperatura wewnątrz aparatu wzrasta. Gdy osiągnie zbyt wysoki poziom, na ekranie aparatu pojawi się ikona informująca o przegrzewaniu się urządzenia. A gdy temperatura wzrośnie na tyle, że stanie się niebezpieczna dla układów elektrycznych, aparat automatycznie wyłączy się, aby zapobiec jego uszkodzeniu. W takim momencie powinieneś odłożyć aparat na kilka, kilkanaście minut, aby się ochłodził i mógł dalej pracować w bezpieczny sposób. Trzy główne przyczyny przegrzewania się aparatu to bateria, która generuje najwięcej ciepła, ekran L C D, który także emituje ciepło, a na dodatek stanowi warstwę zatrzymującą ciepło i utrudniającą chłodzenie tylnej części aparatu, a także karta pamięci o zbyt niskiej prędkości zapisu. Czynniki sprzyjające przegrzewaniu aparatu to między innymi wysoka temperatura otoczenia, filmowanie w pełnym słońcu czy korzystanie z systemu Steady Shot odpowiadającego za stabilizację obiektywu. Temperatura wewnątrz aparatu będzie też szybciej rosnąć, gdy będziesz korzystać z automatycznych ustawień ekspozycji czy autofokusa. Problem przegrzewania pojawi się dużo szybciej przy nagrywaniu w rozdzielczości cztery K niż Full H D. Zwiększenie klatkażu z dwudziestu czterech do stu dwudziestu klatek na sekundę również znacząco wpłynie na wzrost temperatury w aparacie. Jak zapobiec przegrzewaniu się aparatu? Głównym źródłem ciepła w aparacie jest bateria. Aby uniknąć ryzyka przegrzania, powinieneś korzystać z zewnętrznego źródła zasilania, na przykład powerbanku. Wówczas akumulator nie ma bezpośredniego kontaktu z elementami wewnętrznymi aparatu, dzięki czemu urządzenie jest w stanie nagrywać filmy przez dłuższy okres czasu. Dobre efekty daje też stosowanie tak zwanych dummy batteries, czyli adapterów zasilania, które imitują działanie zwykłych akumulatorów, ale są zasilane bezpośrednio z gniazdka elektrycznego. Jeśli musisz korzystać ze zwykłych baterii, to zadbaj o jak najczęstszą ich wymianę na nowe, nienagrzane akumulatory. Drugi sposób unikania przegrzania aparatu to stosowanie szybkich kart pamięci. Gdy zastosujesz kartę pamięci o klasie U H S trzy, dla której prędkość zapisu wynosi do trzystu czternastu megabajtów na sekundę, to temperatura wewnątrz aparatu nie będzie wzrastać tak szybko, jak przy zastosowaniu karty pamięci o klasie U H S jeden, dla której maksymalna prędkość zapisu wynosi już tylko sto cztery megabajty na sekundę. Warto też pracować na pustych, sformatowanych kartach pamięci, które nie obciążają urządzenia koniecznością ładowania miniatur i podglądu plików znajdujących się na karcie pamięci. W momentach, w których nie nagrywasz filmu, wyłącz aparat, by ograniczyć wzrost temperatury. Jeśli możesz, wyłącz też Steady Shot, gdy filmujesz ujęcia ze statywu i nie potrzebujesz dodatkowej stabilizacji obiektywu. Podczas filmowania w plenerze rozłóż parasol zamontowany na statywie, który ochroni aparat przed słońcem, a w przerwach od nagrywania schowaj urządzenie do plecaka lub chociaż przykryj je białym materiałem odbijającym światło. Kolejnym sposobem w walce z przegrzewaniem aparatu jest odprowadzanie ciepła na zewnątrz. Do tego celu możesz wykorzystać klatkę Small Rig, która zwiększy powierzchnię, po której rozprowadzane jest ciepło i tym samym realnie wydłuży czas nagrywania bez komunikatu o przegrzaniu. Poza tym klatka umożliwi Ci zamontowanie mikrofonu, lampy, ekranu poglądowego czy innych akcesoriów przydatnych w pracy filmowca. Wreszcie ostatnie środki zapobiegające przegrzewaniu, swoją drogą najprostsze ze wszystkich, które do tej pory wymieniłem, to otwarcie plastikowych drzwiczek przytrzymujących akumulator i odchylenie ekranu L C D, tak aby zapewnić dopływ chłodnego powietrza z zewnątrz. Zastosowanie tych metod znacząco podniesie maksymalny czas nagrywania w cztery K. W niektórych warunkach, na przykład w zamkniętym, dusznym pomieszczeniu, to jednak nadal może okazać się niewystarczające. Wówczas jedynym wyjściem z sytuacji jest zakup zewnętrznego rekordera. Tym sposobem zyskasz praktycznie nieograniczone możliwości w rejestracji ciągłego filmu. Wiąże się to jednak ze sporą inwestycją, bo rekorder kosztuje około pięć tysięcy złotych. Jest to więc raczej rozwiązanie dla profesjonalistów, którzy zarabiają na filmowaniu wielogodzinnych konferencji czy eventów. Podsumowując, jeśli nie chcesz więcej widzieć na oczy komunikatu o przegrzewaniu się aparatu, korzystaj z powerbanka lub wykorzystaj dummy batteries, odchyl ekran L C D i otwórz drzwiczki na baterię, nagrywaj w Full H D zamiast w cztery K, gdy to możliwe, korzystaj z szybkich kart pamięci i formatuj je regularnie, wyłącz Steady Shot, jeśli nie potrzebujesz stabilizacji obiektywu, filmuj na manualnych ustawieniach i manualnym fokusie, unikaj wystawiania aparatu na pełne słońce, załóż klatkę Small Rig, nagrywaj w dwudziestu czterech klatkach na sekundę lub zainwestuj w zewnętrzny rekorder. Wiem, jak frustrujące jest przegrzewanie się aparatu w najmniej odpowiednim momencie, dlatego mam nadzieję, że dzięki moim wskazówkom wreszcie zapomnisz o tym problemie. Dziękuję Ci za obejrzenie filmu i jeśli chciałbyś poznać inne ciekawe porady, dzięki którym produkcja wideo stanie się dla Ciebie bardziej komfortowa, to proszę zostaw subskrypcję. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach.